Play for fun.
Cześć Wam, tu AdikDarkCero i witam Was w pierwszym filmiku z serii FPS-y na kanale FPS Media. Seria ta będzie poświęcona przybliżeniu Wam, czym są FPS-y i opisaniu kilku z nich. Na początek, czym jest FPS? Ma dwa znaczenia, czyli FPS, czyli frame per second, czyli klatki na sekundę, jak i to, co nas interesuje, czyli drugie znaczenie, czyli First Perspective Shooter. Jest to po prostu rodzaj gry, w której gracz wciela się w postać, a wirtualny świat jest widziany właśnie oczyma danej postaci. Głównym zajęciem gracza jest głównie unikanie strzałów i zabijanie przeciwników, urozmaicone czasami dodatkowymi zadaniami, jak i poszukiwaniem kluczy czy używaniem prostych mechanizmów. Postać sterowana przez gracza ma do wyboru zazwyczaj kilka do kilkunastu rodzajów broni, które różnią się zadawanym obrażeniem, szybkostrzelnością, celnością, odrzutem czy też pojemnością magazynków. FPS-y często dzielimy na zręcznościowe, takie jak na przykład Serious Sam, jak i również taktyczne, czyli Battlefield. Te drugie są bardziej realistyczne i czasami ważniejsze niż celne ruchy myszką, jest na przykład planowanie akcji. Gatunek FPS-ów miał swoich prekursorów już w latach 70. XX wieku, jednak za pierwszą klasyczną grę tego typu FPS uznaje się grę Wolfenstein wydaną w 1992 roku przez studio ID Software. Wolfenstein i wiele innych gier było przeznaczone dla pojedynczego gracza walczącego z komputerowym przeciwnikiem. Czyli tak jak te wszystkie gry na początku wyglądały, mieliśmy te pierwsze gry, czyli te z lat jeszcze 70. Były to gry jednopoziomowe, czyli cała mapa gry nie mogła wychodzić poza jeden poziom, nie było wielopoziomowych map, był jeden poziom. Wszystkie pokoje były równej wysokości. Na początku używało się do grania właśnie w takie gry tylko zazwyczaj właśnie paru klawiszy klawiatury, potem właśnie już doszło takie bardziej zaawansowane w cudzysłowie sterowanie, czyli klawiatura i myszka, już potem dalszy, później konsole, wiadomo, na padzie. No i na początku te gry były bardzo proste, później w Doomie właśnie doszło coś takiego, że mapy były wielopoziomowe, mieliśmy schody, mogliśmy wejść wyżej, niżej. I na początku modele właśnie przeciwników były, to się jakoś nazywało spritery czy coś takiego, właśnie postacie nie były w pełni 3D, chyba, mi się zdaje, że to były właśnie takie postacie 2D, takie jakby kartka papieru i one zawsze stały przodem do nas. To chyba było coś takiego jak w Wolfensteinie 3D. Później już właśnie modele postaci były zastąpiane właśnie przez w pełni trójwymiarowe postacie.
Były też różne nachylenia właśnie mapy, jakieś, że postać mogła stać nachylona. Wiadomo, wszystko się rozwijało. No i tak jak właśnie mówiłem, Wolfenstein był jednym właśnie z tych pierwszych uznawanych FPS-ów. Był dla jednego gracza właśnie w późniejszych produkcjach, tak jak Doom, Doom 2, Duke Nukem 3D, Quake, Unreal Tournament, Counter-Strike, Call of Duty, Battlefield czy Medal of Honor właśnie dodano możliwość konfrontacji z wykorzystaniem sieci właśnie komputerowej z innymi graczami. Czyli tak zwany multiplayer, który właśnie często nas irytuje, znaczy nie multiplayer nas irytuje, tylko wiadomo, drugi gracz najczęściej nas irytuje. Na pewno wielu starszych graczy pamięta jeszcze Quake'a, Dooma, czy właśnie choćby Counter-Strike'a. Gry te były właśnie bardziej skillowe niż wiele nowych produkcji. Dzisiejsze FPS-y właśnie stawiają bardziej na grafikę, lecz właśnie niewiele wymagają od gracza, jedynie właśnie przycelowanie i naciśnięcie właśnie spustu, czy tam przycisku myszy, gdzie często właśnie używanie nawet przyrządów celowniczych jest pomijane i zastąpiane właśnie za bezmyślne strzelanie, przez co gra taktyczna tak jakby no unika się gry taktycznej, bo po co tam jakieś taktyki prowadzić, jak można wyskoczyć za ściany i naparzać z biodra, wiadomo. No ale każdy gra na swój sposób, każdy ma swoją taktykę, jednego taktyką może być skakanie, walenie z biodra, innego taktyką może być przykampienie. Wiadomo, nikt nie patrzy innemu graczowi w monitor i nie mówi, jak ma grać. Każdy gra tak, jak potrafi, wiadomo. I jeżeli chodzi o FPS-y, jak wszyscy pewnie wiecie, rozwijają się, cały czas się rozwijają. Pierwsze FPS-y właśnie były w latach 70., to były takie właśnie bardzo proste FPS-y. A, przepraszam. I one się właśnie tak rozwijały. Jeżeli chcecie zobaczyć następny filmik, to już zależy od Was, jaki będzie następny filmik. To było tak pokrótce, właśnie chciałem Wam powiedzieć coś o FPS-ach, głównie o tym skrócie, czym są FPS-y. I właśnie Waszym zadaniem będzie napisać w komentarzach filmik, z jakiego FPS-a chcecie zobaczyć w następnym właśnie moim filmiku w tej serii FPS-y. I do wyboru jest Call of Duty, Battlefield, Medal of Honor, Counter-Strike. Po prostu rozłożę jedną z tych gier na części. Opiszę od początku, od pierwszej części, powiem coś o tej grze. Pokrótce przyswoję wam historię danej gry, tak? I tu właśnie wy wybierzecie, jaką grę chcecie. Napiszcie to w komentarzach. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Także zapraszam do komentowania i to by było tyle, jeżeli chodzi właśnie o te FPS-y. Co będzie w następnym odcinku, to filmiku, to już zależy od was. To było wszystko. Trzymajcie się, na razie.